Nie wiem, o co chodzi, ale zwykle w poniedziałki mam bardzo dużo energii, dużo motywacji do pracy, do działania, do wszystkiego. A teraz nie wiem, czy jestem przebodźcowana poprzednim tygodniem, czy co. Czuję się jak rozjechana żaba. Zrobię sobie kawę i może to pomoże. Może pomoże. Już mi się z nikim nie chce rozmawiać, z nikim mi się nie chce spotykać, z nikim mi się nie chce pisać. Najchętniej bym weszła pod łóżko. <laughs> Weszłabym pod kołdrę i bym się zakryła i schowała przed całym światem. Ale nie wyjdę pod kołdrę, bo jest bardzo ciepło. I to jest ten problem. Tak, ale nie wiem. Zrobię sobie teraz kawę i może ona postawi mnie trochę na nogi i trochę życia odzyskam. Nie wiem, jest sierpień i codziennie jestem zaskoczona, że jest gorąco. W mojej głowie już jakoś tak przeskoczyło, że jest chłodno, jest jesień zaraz, a tymczasem są około 30 stopni. Stapiam się. Come on, come on.
Yeah, you pretty much.
Witajcie kolejnego dnia. Nie czuję się zbyt dobrze psychicznie, ale pod kontrolą. Jakby podejrzewam, dlaczego tak jest, więc nie jest źle, słuchajcie, jakoś funkcjonuje. Ale dobra, jest, ale tu świeci. Możecie słyszeć pralkę w tle, a to dlatego, że wzięłam się za porządki takie przedwyjazdowe, bo jestem w sumie już ogarnięta, jest po godzinie 8. Dzisiaj jadę do domu i ogólnie lubię sobie wracać do mieszkania, które jest czyste, ogarnięte, a nie wiecie, że syf totalny. Dlatego teraz chodzę, sprzątam, wycieram, odkurzam, jeszcze umyję podłogę, jeszcze rozwieszę pranie. W pokoju też jeszcze tam trochę ogarnę i muszę dokończyć się pakować.
Bo tutaj też śmieci stoją. Muszę dokończyć się pakować. Nie mam pojęcia, co mam spakować. Po prostu biorę jakieś takie letnie rzeczy. Nawet w sumie nie spojrzałam na pogodę, więc nie wiem. Jestem jakaś zmęczona. Naprawdę nie wiem, po prostu nie mogę się wyspać ostatnio. W sensie niby śpię normalnie, ale czuję, że ten sen mam taki jakiś przerywany i niespokojny. Nie wiem, co mi się tam w tej głowie dzieje. Tak wygląda palma. Myślę, że chyba jest jej tutaj dobrze. Chociaż nie wiem, okaże się za jakiś czas. Jak wrócę, to się okaże. Tutaj jest jeszcze ta druga palemka. No i ten mój kwiatek tutaj, który już jest uschnięty, ale widzę, że się odradza, więc nie ma tragedii. No i monstera. Tak, no fajnie wygląda. Jeszcze tutaj położyłam dywanik, teraz taki większy, więc jest spoko. Od kilku dni mam fantazję, żeby zrobić omleta pomidorowego na słodko. Tak, nie mam pojęcia, jak to wyjdzie, ale w mojej głowie to się kalkuluje. Ale zobaczymy, czy w rzeczywistości ma to w ogóle prawo bytu. Więc będę kombinować, <laughs> dlatego mam tutaj puszkę pomidorów, połówkę banana, to jest ogólnie, wiecie, taki przegląd lodówki i czyszczenie lodówki. Mam dosłownie łyżeczkę skyra, bo teraz resztę zużyłam do robienia drożdżówki, która właśnie się robi w frajerze i dlatego jest taki odgłos. Oczywiście jajko, mam mąkę, może to zrobię na mące owsianej, żeby było więcej błonnika. Nie wiem, jakby... Nie mam pojęcia, co z tego wyjdzie, ale no nie spróbuję, to się nie przekonam, nie? Gdyby nie wyszło, gdybym nie miała jednak co zjeść na śniadanie, no to pomyślałam o tym, dlatego robię drożdżówkę. No zobaczymy, słuchajcie, jestem bardzo ciekawa, jak te moje kombinacje się skończą. Boże, zaraz mi szlag trafi z tą wagą. Ja nie wiem, ostatnio naprawdę, ja jestem ogólnie opanowanym człowiekiem. Tak, od dłuższego czasu już. Ale teraz to ja nie mogę. Mogę sama ze sobą wytrzymać. To jest straszne. Pachnie pomidorem troszkę do pieczenia. Ale słodki. Czego bym tu dodała? No, ten banan zrobił robotę. Aha. Dobra, smażę i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Omlet wyszedł. Jest naprawdę bardzo dobry. Ale drożdżówka, moi drodzy, to dopiero jest złoto. Walizka, torebka, śmieci. Można iść. Jestem w domu. Klaudia, chcesz się przywitać? Hejka! Znowu my! <laughs> I uwaga, chciałam wam pokazać moje świetne zamówienie, które zrobiłam, będąc w szpitalu, i czekałam na nie bardzo długo. Laczki, laczuchy, nasze ulubione. <laughs> I ogólnie tak, zamówiłam sobie buty, te laczki z jakiejś francuskiej strony. Na paczce jest napisane, że to szło z Hongkongu, a na woreczku jest napisane, że to jest Milano. Więc nie wiem. A pewnie było robione wszystko w Chinach, więc wiadomo. Co jest dziwne, przyszły w woreczku, a nie w żadnym jakimś kartoniku. No ale dobra, niech se będzie. I są to takie laczki jak na Hermesy? Hermes, Hermes, nie wiem, jak to się tam... Hermes. Wyglądają bardzo fajnie i są takie widać porządne. Mniej no tak się wydają. I teraz tak patrzę, że mój dziadek miał kiedyś podobne, tylko że brązowe i płaskie. Więc no, tak wyglądają od spodu i było napisane na stronie, żeby brać rozmiar większy. Więc podlinkuję wam je na dole. To jest jakaś firma Nuovo. Nuovo, czy jakoś tak. Na Instagramie po prostu mi się wyświetlili, więc sobie takie zamówiłam i zaraz je przymierzę, wam je pokażę. Tak wyglądają na Polaczka. Skieta i laczuszek. Pięknie to się przedstawia. <laughs> Dobra, a teraz przymierzmy tak normalnie na normalnego człowieka. Proszę bardzo. Będę musiała sobie troszkę tutaj ścisnąć, bo ja mam dosyć wąskie stopy. Okej. No, powiem wam. Nawet spoko. Podoba mi się, jak to wygląda. Co sądzisz, Klaudia?
Spoko. No, fajnie to wygląda. Dobrze, że są malowane paznokcie też.
Fajnie, nie? No, wyglądają. Myślę, że spoko. Ogólnie dosyć długo do mnie szły, bo chyba z 3 tygodnie. No ale trudno. Ważne, że są i że są dobre. Tak powiedziałabym wręcz na styk.
Honey, I told you once. Baby, I told you twice. Don't come around here.